No, dziękuję Ci bardzo, jeszcze godzin 55 minut zostało, ale to już propagacja z tej strony jest bardzo słaba, także nie wiem, czy jeszcze uda nam się coś tutaj zwojować. Romanie, wszystkiego dobrego Ci życzę i do spotkania już w Kielcach w Polsce. Hej! Cześć, do usłyszenia. Papa Yankee 5, łamany Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia. Papa Yankee 5, łamany Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia. Papa Yankee 5, łamany Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia. Stefan Quebec 6, proszę. Dla Ciebie jest 5, 9, 5, 9, 337, 337. Dzięki, powodzenia QRZ. SP5 Irena Violeta Cezary, 5 9, 338, 338. Potwierdzam 59 Radio, dziękuję, powodzenia QRZ, Papa Yankee 5, łamane Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia. Wywołanie w zawodach, Sugar Papa Yankee 5, łamane Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia, CQ, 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 Sugar Papa DX Contest, Papa Yankee 5, łamane Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia. Papa Yankee 5, łamane Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia, Papa Yankee 5, łamane Stefan Quebec 7, Natalia Stefan Natalia, Sugar Papa DX Contest.